Witam was wszystkich. Dzisiaj tak przy wtorku puściłem trochę te gołębie pod wolierę, żeby się trochę przewietrzyły, że tak powiem. No tak to, to ich tam nie puszczam, no wiadomo, zimno. Znaczy jest zimno, bo jest mrozek taki, ale otworzyłem to chętnie, wszystko wyszło. Eee, gołąbki. Ten samiec. Ten wyszwańc tu jest. Trochę mi też to tak nie pasuje, bo tutaj problemy robi. Ja już nie wiem, czy wczoraj wam mówiłem, ale nawet to jest taki gołąb, który on będzie robił problemy, dlatego ja mu muszę coś załatwić, no ale to może... Może załatwię. Teraz może w sobotę się wybiorę, to coś tam ogarniemy mu. Chociaż tamten jest lepszy, równiejszy jest ten gładki, ale no ten jest gorszy pod względem, wiecie, no zachowania. Samiec mewek jest taki, no kolor ma, wiecie, wi wiecie, widzicie, takie prześwity i w ogóle. Ale ten dziób, tak? To on jest zostawiony, zostawiony tylko na dziób. E. O. Tutaj samica, felka czerwona, jak się dziobie, no widzicie. No też nie jest równa, ale ja zostawiona tylko na kolor. No i samica, tak? Ją też tam... A tak, nie chcę do pary, bo ona jest, naj... no późna jest, tak, bo to jest z tych późniejszych. A, a ten mewek to się sam sparował z samicą, ona tam siedzi pod tym. Tamto, tamtą. To jest młoda samica, e, też z tego roku, on też się sam z nią normalnie sparował. O. W gołębniku pusto, bo ja mówię, sześć gołębi jest w klatkach, się parują. No i powiem wam szczerze, że jedna para mi się sparowała. Mm. A, ja zamieniłem w końcu jednak, wpuściłem tu, bo tu były wczoraj te felki, tak. Yy... Wypuściłem w końcu te felki, tą y, czerwoną samicę i tego czarnego samca, bo one jakby nic nie gurkały i zamknąłem tutaj te, jednak te żółte. No żeby się, wiecie, parowały. Ale sparowały mi się te felki. Mam nawet nagrane na filmiku już dzisiaj, bo tak nie byłem pewny, bo jak schodziłem, to nie gurkały nic, y, ale ten, y, odszedłem i tutaj zostawiłem telefon na górze, w sensie tak nałożyłem i widziałem, jak on tam ją się zaprezentują, fajna parka. Szkoda, że nie w jednym kolorze, no ale trudno. Ale on jest fajny i ona jest fajna. Naprawdę. Zobaczymy. Obyd ob obydwoje z tego, z, tam, z tamtego roku, bo już mam dwudziesty czwarty, one, no ale młode gołębie.
Już tu widziałem ją tam dziobał, ona tak chodziła w kółko, tak wdzięcznie, wiecie, mu się tam obkręcała. Więc te są sparowane. Ale niech siedzą, tak pewnie koło tygodnia mogą jeszcze nawet siedzieć. No już przyjadę dopiero następnym razem, to je puszczę. Ten to nie wiem, ten coś taki jest niemrawy, ten samiec. W gołębniku to niby gruka i w ogóle. Samczyk po lewo, samica po prawo. Chociaż może i one, ja mówię, one tu się kąpały, dzisiaj mokre były całe, ale tu, o, tu tak słońce świeci w tą klatkę ich. I wiecie, też zdjąłem tą półkę z góry, bo to też nie siedziały, bo wiecie, tak to są na jednym poziomie, to łatwiej może im się zaprzyjaźnić ze sobą. No te felki też faj-, fajna para. Ogólnie, no te trzy pary fefelków są fajne. E, żółte, ta para tutaj obok też, no i czarna para. Tak powiem, nienaganne. A tamta, ta, no ta czerwona jest taka trochę średnia z tym czarnym. Bo taki jest, on jest trochę nawet wyższy na nogach, taki no... No nie, ale no niech będą, niech będą. A mewki to nie wiem. Na pewno nie. Żeby one tak blisko siebie może też się wzięły. To nie widziałem. Mewki na pewno nie. Ale ja mówię, niech siedzą. Mamy czas, ja mówię, słońce tam świeci, tą klatkę, widzicie, jak się odbija. I tak. No ale powoli się spoparuje. O, tutaj skopy widzicie. Znowu w parze. I tak to jest, się porozparują, wszystko ten. Potem z powrotem trzeba. O. Na wesoło w gołębniku. Wszystko gruka żyje. Trochę tych gołębi jest. Mm. U mnie tak nie ma, że sobie, sobie tak pozajmują po kilka cel. Jedynie pocztowe to mają te dwie tu po środku na samym dole. Yy. I Budapeszt jeden z tą samicą, to one są stara para, one się tak same sparowały. No to mają właśnie te dwie klatki tutaj pod Murzynem i pod Budapesztem mają dwie. Mm, a, no i tutaj te Budapeszty mają te dwie tutaj zajęte, no to też. A tak to to nie, nie ma tak, że... Masz też po jednym, bo ja tak nie lubię, jak gołąb zajmie kilka cel. Najgorszy typ gołębia. Chociaż no ja mówię, u gołębi to ja mówię, to jest tak, że ona na początku to wszystkie sobie zajmą, a jak już potem sobie wiecie. O, wpadają wszystkie, ciekawe. O, jastrząb, mamy jasny jastrząb. Jastrząb jak nic. Ale już teraz to nie widzę, jeszcze słońce wali. O, jest, widzicie? O.
Tam poleciał. Jeszcze widzę, słońce mi się strasznie odbija. Zobaczcie, czy to w ogóle będzie widać. O, poleciał. No widzicie. I jak tu puścić? Chciałem puścić. Zobaczcie, śniegu, buty i w ogóle. Już mam mokro. Mokro w tych butach, że tak <laughs> powiem. No ale śniegu mogłem tu odśnieżyć sobie trochę, ale już trudno. No więc widzicie. Cały czas co się dzieje, ale tak zawsze jakby co jak sprzątam w lato czasem czy coś, nagle wszystkie tak łup do gołębnika i wtedy to wpadają i tu do korytarzyka i wszędzie mi wpadają. A jeszcze tak dzisiaj, wiecie co pomyślałem, że ja mówię, jakby tego śniegu nie było, takie fajne słońce, trochę mrozek jest, ale może bym nie puścił. Ale widzicie, nie ma szans. Jeszcze z miesiąc poczekamy. Ptaki przylecą, to będą miały co jeść. Na razie to. O, ten winer, to ja nie wiem, czy on ma coś przy dziobie, czy on ma dziób mu tak przerósł. Nie, przy dziobie ma coś, dobra. No. Zawsze warto też sprawdzić, bo ja mówię, tym samcom czasem te dzioby tam przerosną i trzeba to skorygować. Nic w karmidle nie mają. No, wczoraj to było takie ostatnie sprzątanie, mi się daje przed lękami. Następne to już takie już pewnie rozłożę może miski, bo to tak za miesiąc mały. Tutaj widzicie, dziury mam, też to wszystko lepił, żeby tylko mrozów nie było, no bo to nie ma sensu mi teraz. Tam muszę, tam mam też dwie przy samej ścianie i też muszę to polepić, ale podłoga to jest, no do wymiany, ja mówię, to podłoga, no chciałbym, żeby mi się udało i no. Widzicie, tak mi się uparowało właśnie. Ta winerka mi się sparowała się z tym Budapesztem żółtym, tak na mamki. Ten Budapeszt mi się sparował, tą tutaj są widynką, tą taką, no. Ta winka jest po tej parze tam. Tamtej. No. No tak się wybrały, tak nie w parze, ale mogą być. Ta para też mi się sparowała. Yy, właśnie ta Buda, no ta... Ona to jest właśnie po tym czerwonym samcu, on był z taką winerką w parze, to już kiedyś opowiadałem. Ona i z tym Budapesztem coś czerwonym, to już są u mnie ze cztery lata na pewno w parze. No, ona tutaj wyszła jak pierwszy raz tutaj gołębie były pierwszego roku, no to od tamtej pory, na, ona się wtedy już na jesieni miała jajka, nawet nie pamiętam, bo jego no, też przyleciał tutaj do mnie. I się sparowały same i od tamtej pory są i pa, no nie narzekam na tą parę. Naprawdę. Chociaż y, w tym roku ostatnie jak podłożyłem im blauwindry, to zostawiły później. Już było dla nich chyba za ciężko, nie wiem. Tfelek siedzi. Ale co mu zrobię? Chcę, żeby ta żółta się sparowała z tym żółtym. O, gruka. Chodzą właśnie w kółko, ale nie, nie uda mi się tego nagrać. Chociaż może, może podejdę tak, wiecie.
No widzicie. No. Chodzą w kółko. <laughs> Znaczy w kółko, jak widziałem, ona też tam kiwała. Więc są w parze. Ale to dobrze. Potem, jak ja wypuszczę te felki, to może w końcu tu będzie trzeba pozamykać te samczyska może. Może ja przerzucę tego właśnie, tego nierównego też do tamtych. Tego tu. No. Czy krymki. Do nich też mam sentyment. Yy. On to jest po mojej starym, starej parze krymków, którzy nie wiem, ja sprzedałem z dwa lata temu. Z dwa albo trzy lata temu nawet. Yy, to się właśnie facet parę krymków i parę blauwindrów, pamiętam. No. Yy, a ją to dokupiłem mu w tamtym roku, żeby tak wiecie, do... O, wieje przez ten, ten. No, no ten go muszę sparować właśnie z tą czerwoną. Ale na razie coś się nie chcą brać. No to już to jedna poszło z newkami może być później ciekawe też, jak ona jest, on, on jest z późniejszych, bo ja najpierw miałem obrączki fioletowe, bo ja kupiłem na rynku fioletowe, dopiero później jak zamawiałem, no bo unijne na ten kolor to były, na tamten rok to były żółte. Ale zakupowałem na rynku, żeby już za przesyłkę nie płacić i dał mi fioletowe, a tamte były później, więc on jest z tych późniejszych też, ona może, możliwe, że też, ale on tam grukał wczoraj, widziałem. Więc no zobaczymy. Mamy czas jeszcze. Stawiam, że do tego końca stycznia, że się raczej poparują. O, tu wszystko weszło do środka. Aż ciekawy jestem, czy ten jastrząb się nagrał. Ale wydaje mi się, że pewnie tak. Gdzie muszę im probiotyk dać do wody. Tak. Te to się palą, żeby wejść do, wiecie, zacząć lęgi. No. Chociaż zobaczę, bo jeżeli te podłogi byłyby powylewane, to może będę robił tak, że będę po prostu oddzielał samce i samice, nie? W sensie na dwa gołębniki. Yy. Bo, no wiecie, żeby po prostu nie było problemu, bo żeby tych jajek właśnie niosła potem w pary. Chociaż potem znów to wszystko parować. No zobaczę.
Trochę woda brudna, muszę wymienić. Dobra, już nie przynudzam. W sumie nie ma też za bardzo o czym nagrywać. Ale już tak nagrywam. Tak sobie tutaj przychodzę, mówię, dobra, coś nagram. Teraz to nie wiem. Mm, następny kiedy, jak przyjadę, no może już poparuję, to wtedy się wam pochwalę. Będzie wszystko sparowane. Na tej mi zależy, bo wiecie, no młode samice to są mi trochę później, a ona jest no samica dwuletnia. To, to zniesie mi zaraz jajka, tyle że chodzi o to, żeby w parę im poszła, nie? Mam nadzieję, że z tym synem. No to jest jej syn ogólnie, nie? Mam nadzieję, że wszystko będzie. O, jak się tam obkręcają. No, dobra. Ona fajna samica. I lubię ją, bardzo miły gołąb. Żeby pójdą w parę, to będzie git. On to miał być z tą czerwoną w parze i ja, one miały zostać jak zostały, ale mi te dwa samce tamte, ten jeden co się okazał samiec, co mi pokrzyżował plany. Właśnie ten z tej klatki czarny samiec, co miała być samica i wiecie. No dobra, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się. No i do następnego, cześć.